Cześć, jestem Tomek, jestem elektrykiem. Od dłuższego czasu otrzymuję coraz więcej zapytań o możliwość zastosowania w nowych lub remontowanych domach czy też mieszkaniach systemów Smart Home, zwanych też inteligentnym domem. W tym krótkim filmie postaram się omówić to zagadnienie. Znajomej marzy się mieszkanie, w którym instalacją elektryczną będzie mogła sterować za pomocą smartfona, ale boi się przede wszystkim dużych kosztów. Zobaczmy, co możemy z tym, czy i co możemy zrobić w tej sprawie. Pamiętajmy przede wszystkim, że nie ma jednego uniwersalnego, najlepszego systemu inteligentnego domu. Zawsze należy pamiętać, że system dobieramy pod potrzeby mieszkańców. Zobaczmy więc, czego oczekuje od swojej instalacji elektrycznej Martyna. Martyna, powiedz, jak chciałabyś mieszkać i czego oczekujesz od swojej instalacji elektrycznej.
Tomku, chciałabym na przykład za pomocą mojego smartfona sterować oświetleniem w całym domu. Zależy mi na tym, żeby kiedy wychodzę z domu, mieć całkowitą pewność, że po prostu oświetlenie jest wszędzie wyłączone.
Okej, rozumiem. Zobaczymy, co się da zrobić.
Dziękuję.
Szukając odpowiedniego rozwiązania, moją uwagę zwróciła stosunkowo nowa seria łączników inteligentnych Simon 54 Go od Kontakt Simon. Do dyspozycji mamy kilka różnych łączników, którymi możemy sterować zarówno bezpośrednio z przycisków, jak i za pomocą aplikacji w smartfonie, tablecie lub komputerze z dowolnego miejsca na świecie. Jedynym warunkiem jest dostęp do internetu. Podstawowym łącznikiem jest łącznik pojedynczy, którym możemy załączać oświetlenie lub dowolne urządzenie elektryczne o prądzie nawet do 16 A. Następny łącznik to łącznik podwójny. Tu możemy sterować niezależnie dwoma źródłami światła lub urządzeniami o prądzie do 5 A każde. Kolejny to sterownik roletowy, który, jak sama nazwa wskazuje, służy do sterowania roletami z napędem elektrycznym. Z kolei to urządzenie to tak zwany kontroler Wi-Fi, za pomocą którego możemy wywołać do 30 wcześniej zaprogramowanych akcji. Oczywiście za chwilę wyjaśnię, co to są te akcje. Ostatni sterownik, który chcę przedstawić, to nadajnik, który wysyła polecenia do wcześniej pokazanych sterowników.
Mamy możliwość przypisania do 7 akcji na każdy z 4 przycisków, czyli razem do 28 akcji. Ponieważ nadajnik jest zasilany baterią, możemy umieścić go w dowolnym miejscu bez konieczności układania jakichkolwiek przewodów. Producent deklaruje, że zastosowana bateria litowa wystarczy na 5 lat pracy urządzenia, więc uważam, że sporo. Teraz pokażę Wam, jak łatwo i szybko można spełnić życzenie Martyny. Mamy tu na ścianie zamontowany tradycyjny łącznik podwójny, który włącza oświetlenie na suficie i kinkiet na ścianie. Łącznik pojedynczy nie jest aktualnie wykorzystany. No i gotowe. Sprawdźmy, czy działają. Kinkiet działa. Lampa na suficie działa. Jak widać, wszystko działa, więc możemy przejść do kolejnego kroku w kierunku inteligentnego domu, czyli do sterowania za pomocą telefonu komórkowego. W tym celu w smartfonie musimy zainstalować aplikację, za pomocą której będziemy mogli kontrolować nasze sterowniki zdalnie. Simon 54 Go korzysta z aplikacji WBox, którą możemy pobrać bezpłatnie ze sklepu Play dla telefonów z systemem Android lub z App Store dla telefonów z systemem iOS. Ja już pobrałem i zainstalowałem aplikację w telefonie. Jak widać, dodałem już nasze sterowniki. Pierwszy nazwałem lampa, a drugi kinkiet. Spróbujmy więc. Włączamy lampę na suficie. Działa. Włączamy kinkiet. Działa. Widzimy, że przyciski w aplikacji zmieniają swój wygląd w zależności od tego, czy oświetlenie jest włączone, czy wyłączone. Więc będąc poza domem możemy sprawdzić, czy wyłączyliśmy światło i ewentualnie je wyłączyć. Sprawdziłem. Według mnie działa. Zapytajmy teraz Martynę, czy wszystko działa tak, jak sobie tego życzyła. Martyna, miałem przerobić instalację w tym pokoju z tradycyjnej na inteligentną.
Zgadza się.
Do tej pory, żeby włączyć światło, musiałaś podejść i nacisnąć klawisz, a chciałaś mieć możliwość włączania światła za pomocą smartfona.
Dokładnie.
Sprawdźmy, jakie możliwości będziesz miała teraz.
Bardzo chętnie, nie mogłam się już doczekać.
No to sprawdzamy.
Tak jak wcześniej, Martyna będzie miała możliwość włączania światła za pomocą przycisku i tak jak chciała z aplikacji na smartfonie. Dodatkowo światłem może sterować z komputera poprzez przeglądarkę internetową, wpisując adres IP danego sterownika. Aby nie musiała pamiętać adresów IP swoich sterowników, może je dodać do ulubionych w przeglądarce. Sterować można również za pomocą pilota. Może też włączać światło za pomocą bezprzewodowych klawiszy, które może zamontować w dowolnym miejscu. Inteligentnym domem może również sterować głosowo, np. za pośrednictwem Google Assistanta, Alexy czy też Siri. Również inne urządzenia, np. Simon 54 Go, Blebox, mogą komunikować się między sobą, np. montując wyłącznik światła w przedpokoju przy drzwiach, można wykorzystać jeden z przycisków do wykonania różnych funkcji. Można sprawić, że naciśnięcie krótkie włączy oświetlenie w żyrandolu, a naciśnięcie długie wywoła inną akcję, np. podniesie rolety w całym domu. Włączy oświetlenie w dowolnym pomieszczeniu lub wyłączy oświetlenie w całym mieszkaniu. Oczywiście w sterowniku można ustawić harmonogramy godzinowe, wtedy światło samo włączy lub wyłączy się o ustalonych godzinach. Podobnie można ustawić harmonogram uzależniony od wschodów i zachodów słońca. Sterowniki może programować zarówno z aplikacji mobilnej, jak i w przeglądarce internetowej. No i jeszcze coś, co najbardziej ułatwia nam sterowanie, czyli tak zwane sceny i sterowanie grupowe. Aby było łatwiej zrozumieć, na czym to polega, ustawiłem już jedną przykładową scenę w telefonie. Kiedy wieczorem siadamy na kanapie przy lampce, aby poczytać książkę, musimy włączyć lampkę, przy której czytamy, i wyłączyć pozostałe światło w pokoju. Aby to zrobić, wystarczy wywołać wcześniej zaprogramowaną scenę, a system sam włączy lampkę i to na ustalony poziom jasności, wyłączy światło na suficie oraz kinkiet na ścianie. Oczywiście sceny w każdej chwili możemy modyfikować i dodawać urządzenia.
Wszystko ok, wszystko działa, ale mam jeszcze jedno pytanie. Co jeśli nie będzie internetu?
Zakładamy, że jest globalna awaria internetu. Natomiast sieć Wi-Fi w domu nadal działa. W takim przypadku można zdecydowanie więcej niż tylko sterowanie z lokalnych przycisków. Dotyczy to Blebox i Simon 54 Go.
Jeśli nie ma internetu, ale jest lokalne Wi-Fi i jesteśmy w ramach tej sieci, to możemy sterować urządzeniami z WBox poprzez przeglądarkę po IP, z bezprzewodowych przycisków lub pilotów za pomocą scen i według harmonogramów. Oczywiście póki nie będzie zaniku zasilania, dotyczy to tylko harmonogramów czasowych. Natomiast jeśli nastąpi zanik i powrót zasilania, urządzenia BleBox i Simon 54 Go na potrzeby harmonogramów mogą pobrać aktualny czas z internetu. Ale gdy go nie ma, to na przykład z tabletu z włączoną aplikacją WBox powieszonego na ścianie. Więc w przypadku braku internetu tracimy tylko możliwość sterowania głosowego, no i oczywiście dostęp zdalny spoza lokalnej sieci Wi-Fi. Tak więc w krótkim czasie, za niewielkie pieniądze, bez kucia i układania dodatkowych przewodów, zmieniliśmy instalację w inteligentną. Chciałbym jeszcze wspomnieć, że inteligentny dom można uzupełniać w różnego rodzaju sterowniki oraz czujniki, które mogą samodzielnie sterować różnymi urządzeniami w zależności od różnych czynników, na przykład chociażby od temperatury. Co prawda obsługa i programowanie jest bardzo proste i intuicyjne, ale gdybyś miała ty albo oglądający jakieś pytania dotyczące bądź obsługi, bądź też rozbudowy systemu, zachęcam do zadawania pytań na portalu Łączy Nas Napięcie, gdzie zarówno społeczność, jak i eksperci na pewno doradzą, pomogą i odpowiedzą na wszelkie pytania.
Dziękuję.
Łączy Nas Napięcie to portal, na którym społeczność oraz eksperci odpowiedzą na Twoje pytania oraz pomogą rozwiązać problemy związane z prądem. Na koniec chciałbym dodać, że łączniki inteligentne Simon 54 Go są w pełni zgodne z serią Simon 54, w której mamy bardzo szeroki wybór zarówno osprzętu, jak i ramek, które możemy dobrać do własnych potrzeb i oczekiwań.
Tomek!
Tak?
A co jeśli nie będzie prądu?
O, jeśli nie będzie prądu, to będzie problem.
Dlaczego?
Bo system aktualnie jeszcze nie przewiduje sterowania świeczkami.